Witam serdecznie wszystkich fanów srebra i złota w kolejnym odcinku na kanale Silver Foo. Wiem, że kilka miesięcy temu zapowiadałem YouTube'ową emeryturę, ale w pobliskim paczkomacie czeka na mnie pewna wyjątkowa paczuszka od pewnego innego znamienitego youtubera, która sprawiła, że postanowiłem jednorazowo wrócić z czeluści niebytu. W związku z tym, żeby już nie przedłużać, udajmy się w krótką podróż w tej sprzyjającej aurze do pobliskiego automatu. Paczkomatu, ja pier... No tak, dawno nic nie nagrywałem. No. Moi drodzy, jak się pewnie domyślacie, a jeżeli się nie domyślacie, to już wam zdradzam, na stole znajduje się paczuszka od samego pana Nacocito. Także, by już więcej nie zwlekać, rękawiczki ubieram, paczkę otwieram i zobaczymy, co tutaj się w środku znajduje. Tak. Mamy wielkie pudło, trochę sobie oddalimy obraz. Tak, żadnych wrażliwych informacji już tutaj nie ma. Rozcinamy taśmę, gdzież to jeszcze jest, coś już nam chrobocze. I patrzymy, co jest w środeczku. No, takiej formy pakowania to się jeszcze nie spodziewałem. Stojaczek na monety, bardzo fajnie. Wlepeczki. Silver to the moon. Nie jakieś gotówki, kup uncjówki. I drugi Silver to the Moon. No, bardzo fajne, bardzo fajne, nie ma co ukrywać. I tutaj znajduje się w takiej, no, zjawiskowej kopercie creme de la creme całej przesyłki. Ale wiecie co? Jeżeli chcecie zobaczyć, co jest w środku, to zapraszam Was na kanał Pana Nacocito. Tam za parę dni będzie podsumowanie całej akcji i pokazanie wszystkich wyrobów, które są w środku. Tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę Wam dużo zdrowia, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.